Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Dzisiaj mam dla Was rozwiązanie konkursu, ale zanim ogłoszę zwycięzców i przestaniecie oglądać ten film, chciałbym Wam bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować i przede wszystkim za to, że tak dużo osób wzięło udział w konkursie. Nie spodziewałem się, że będzie to aż tak duża liczba. Dokładnie, żeby Was nie okłamać, jest to 1688 komentujących, więc wynik jest naprawdę zacny. Żeby nie marnować Waszego jakże cennego przedświątecznego czasu, od razu przejdę do losowania pierwszej nagrody. Przełączamy się na moją mini kamerkę, którą trzymam w ręce i klikając ten jeden przycisk już za chwilę wyłonię dla Was zwycięzcę pierwszej nagrody w konkursie świątecznym KnivesPassion. Uwaga, uwaga, dramatyczny najazd. I jest to osoba o niku Geralt. Napisała jeden komentarz i jego treść to: czuję, że świąteczna kiełbasa będzie jeszcze lepsza cięta takim nożykiem. No okej, jak uważasz, będziesz mógł sobie pociąć tyle kiełbasy, ile chcesz. Pierwsza nagroda leci do Ciebie. Chciałbym, żebyś się ze mną skontaktował, najlepiej przez wiadomość na Facebooku, tak żebym wiedział, że Ty to na pewno Ty. Czas na drugą nagrodę, również losowaną. Jest to właśnie taki oto nożyk. No i cóż, znowu, żeby zbytnio nie przeciągać, przerzucam się na moją mini kamerkę i losujemy kolejną osobę. Znów klik w ten sam przycisk od losowania, a drugi nożyk zgarnie Multiprofesorek, który napisał długi komentarz i muszę go teraz przeczytać. Od czego tu zacząć? Bardzo zainspirowałem się Twoim podejściem do tematu noży. Zafascynowałeś mnie miłością do tych narzędzi. Myślę, że ten nożyk idealnie pasowałby do mojego EDC, bo tak jak Ty twierdzę, że rzeczy klasyczne mają swój urok. Powodzenia wszystkim. Napisałeś naprawdę bardzo, bardzo fajny komentarz i drugi nożyk leci do Ciebie. Również proszę Cię o kontakt, najlepiej przez wiadomość YouTube. Musisz oczywiście podać swoje dane do wysyłki, a ja postaram się jak najszybciej ten nożyk do Ciebie wysłać. To by było tyle, jeżeli chodzi o nagrody losowane. Teraz pozostała nagroda w moim dodatkowym konkursie, ukrytym w konkursie. Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się, że tak dużo osób napisze długie komentarze. Dzisiaj ponad godzinę siedziałem i to wszystko czytałem. I miałem naprawdę duży problem. Część była naprawdę bardzo fajna, inne niektórym się trochę posypały. Wybrałem 3 czy 4 najlepsze komentarze i wtedy zaczął się największy problem, który z tych komentarzy wybrać. Jeden był z Facebooka, więc biorąc tak naprawdę zasady mojego konkursu, czyli komentarz pod filmem, nie pod postem na YouTube, na Facebooku, Nie mogłem niestety wybrać tego komentarza, choć myślę, że miałby duże szanse. Ale no cóż, takie życie. Tutaj mam zwycięski komentarz, który już dla Was czytam. I osoba, która to napisała, wygrywa ten oto nożyk. Wybrałem komentarz, który nie był zbyt długi, który nie był jakiś taki przefajnowany, a tak bardzo fajnie przepływa, moim zdaniem. A oto jego treść. Noże kręcą, noże nęcą, noże czarne, kolorowe. Każdy dzisiaj wygrać może, lecz zwycięstwo dzisiaj moje. Konkurencji się nie boję. Wydaje mi się, że jest krótki, w swojej prostocie naprawdę bardzo fajny. No i cóż, ten, kto napisał taki komentarz, również może się do mnie zgłosić, <laughs> bo wygrał taki właśnie nożyk. Mam nadzieję, że będzie to fajny prezent. Tak więc to tyle. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że wzięliście udział w moim konkursie. No i to tyle. Tak jak zawsze pamiętajcie, żeby wpaść na mojego Facebooka, lajkować, komentować i trzymajcie się.